Przygodę z e-commerce zaczęliśmy 18 lat temu. Dzisiaj trudno sobie to wyobrazić, ale wówczas zakupy internetowe nie były popularne. Dość powiedzieć, że dostęp do internetu miało wówczas tylko 30% Polaków i tylko połowa z nich cokolwiek kupowała w sieci. Dzisiaj oczywiście te proporcje wyglądają zupełnie inaczej. Zdecydowana większość Polaków kupuje w internecie. Jak to się stało, że zaczęliśmy sprzedawać odzież? Zaczęło się od bluz, które zobaczyłem w sklepie stacjonarnym, a których nie było w internecie. Kupiłem kilka sztuk i szybko okazało się, że to był strzał w dziesiątkę, bo już po paru tygodniach kupowałem ich tak dużo, że właściciel, jak się okazało, całej sieci sklepów bardzo chciał mnie poznać i po naszym pierwszym spotkaniu bluzy nie trafiały już do sklepów, tylko wszystkie do mnie. Tak to się zaczęło. Jeśli chodzi o dobór kolekcji, śledzimy aktualne trendy i staramy się dostarczyć klientkom i klientom to, co jest aktualnie modne, plus dodatkowo do każdej kolekcji wprowadzić nowe, klasyczne modele. Ponadto współpracujemy z producentami, którzy sami prezentują nam nowe propozycje, no i my wybieramy z nich to, co nam się podoba i co chcielibyśmy zaoferować naszym klientom. Teoretycznie za największe wyzwanie uważaliśmy przejście ze sprzedaży na portalach aukcyjnych na sprzedaż we własnym sklepie internetowym, stworzenie własnego sklepu od podstaw, zwrócenie uwagi na szczegóły, jak układ strony, układ przycisków, to jak ma wyglądać sam proces składania zamówienia. W praktyce jednak IdoSell było bardzo pomocne, pomogło nam w każdym najdrobniejszym szczególe, co do którego mieliśmy wątpliwości. No i kiedy finałowa wersja sklepu była gotowa, jednogłośnie stwierdziliśmy, że poszło dość gładko i że dobrze, że wybraliśmy to rozwiązanie, a nie open source, w którym musielibyśmy sami projektować każdy element sklepu. No i wtedy też poczuliśmy po raz pierwszy, że budujemy własną markę. W IdoSell korzystamy przede wszystkim z przejrzystych raportów, dzięki którym wiemy, które produkty cieszą się największym zainteresowaniem, ale także które są najrzadziej zwracane. No i dzięki tym informacjom jesteśmy w stanie lepiej przygotować każdą kolejną kolekcję. Skalowanie w każdym sklepie internetowym to podstawa. W internecie bardzo łatwo jest przepalić pieniądze na reklamę, która nie przyniesie oczekiwanego zwrotu z inwestycji. Dzięki reklamom Google od IdoSell skala niejako buduje się sama. Wystarczy określić, jaki procent obrotów jesteśmy w stanie przeznaczyć na reklamę, a resztę pracy wykonują roboty IdoSell. Dla nas te reklamy są praktycznie bezobsługowe. Na początku mieliśmy kilka pytań dotyczących działania oraz sposobu naliczania opłat, ale eksperci z IdoSell rozwiali wszystkie wątpliwości i nasza współpraca owocna trwa już kilka lat, także z czystym sumieniem mogę ją polecić. Warto jednak przemyśleć dobrze strategię oraz to, jaki koszt reklam chcemy wybrać, bo my zaczęliśmy z wysokiego C i mimo że sprzedaż była ogromna, to jednak po uwzględnieniu wszystkich kosztów okazało się, że sklep na tym nie zarabiał. Obniżyliśmy nieco budżet na reklamę, sprzedaż trochę spadła, ale jednak całość stała się rentowna.
Nie chciałbym rzucać frazesów, ale nasze kilkunastoletnie doświadczenie podpowiada nam, że aby się rozwijać, musimy być po prostu uczciwi wobec naszych klientów. Co mam na myśli? Musimy dostarczać produkty jak najlepszej jakości, w jak najatrakcyjniejszych cenach, bo zadowolone klientki i klienci zawsze do nas wracają i polecają nas swoim znajomym. Taka polityka sprawdza się u nas od wielu lat i na pewno będziemy się jej trzymali.